Kurde, muszę dziesięć sekund czekać. Zaczekasz na mnie?
Nie mogę. No patrz. Nie no, ja biorę Fujio.
Ja z Sanchezem poradzę.
Ja wolę tym.
Tak, skuterkiem jedziesz, uważaj. Czekaj, teraz muszę poluzować gazem trochę.
Kurde.
A dób.
A jednak jadę tym. No i mi spadł.
Ja ten zaraz podjadę, to wiedzie ze mną.
Ten też spadł. Dobra, wszystko zrobię skuterem.
Ja wiadę krosem, a ty? Aha, skuterem.
<laughs> Nie skuterem. Mnie nie było stać na inne. No.
No ty dziadu, jak jeździsz. Aaaa!
Popchaj mnie.
Gratulacje. Bardzo ładnie. Cześć, że nawet z buta tam nie umie wejść? Gdzie jesteś?
Spadłeś. Tutaj.
Ja wchodzę tam z buta, tam gdzie skończyłem. Nie chcę mi się od nowa.
Jeszcze trzema innymi drogami można to zrobić. No kutasie. No nie!
<laughs>
Bez jaj, nie.
Wajce z buta i zacznij tu nie skończyłem. Ja trochę uciąłem drogi, ale daję jakoś radę.
No, lol.
Yy, dopiero teraz się zacznie rozruba, jak będziesz jeździł chłopie na jednym kole.
Dobra, ja to robię od nowa. Albo nie.
Ale patrz, ja jestem, ej, na krawędzi.
Pokaż się.
What the fuck?
Nie widzę cię.
Jestem nad tobą, na, tymi, na tych rurkach takich.
O, to lepiej.
Wow! A to co to jest? Aha, skok. No i co to jest?
Nic. Inne wejście. I tamtymi rurami też się da inaczej wejść.
Ty nie umiesz wjechać?
Ja to robię energy.
Znaczy nie wiem, czy mi się tym czymś uda. Ale dobra. Może.
Ja przychodzę tą...
E, nie! Nie w tą stronę.
Ja przychodzę tą trasę właśnie, co ty nią jedziesz teraz.
Lol.
Nie, właśnie tą drugą, co mi pokazałeś, tą, co jest drewna.
No spoko.
O fuck, teraz jakieś opony tu są.
I tam musisz obok tych opon.
Wiem, a ja po nich przejeżdżałem. A wiesz, co ci powiem? Może pójdziemy na tą wyrzutnię jednak?
No dobra.
No dobra, to ja już jestem w drodze.
Jestem za tobą.
Tylko że ja umiem jeździć na jednym kole, a ty nie.
Umiem.
No ale ja jeżdżę precyzją.
Czekaj.
A tak krótko se możesz, pa.
Jechałem za szybko.
Ja umiem zrobić salto na opon.
No zobacz.
No to tak, wyrzutnia.
O, wyłaź.
Ja jestem na wyrzutni.
Nie, tutaj jeszcze jesteś. Czekaj.
Weź mnie, weź mnie ten, popchnij.
<laughs> Nie.
No dobra.
Wyrzutnia jest. Biorę tutaj F jeden.
Oh my god.
Dawaj F jeden. Tam na, na przy końcu jest jakieś przyspieszenie.
Ja też.
Jak dobrze pamiętam. Wiesz, kiedyś tak, kiedyś było.
O, jakiś lag miałeś?
Nie lag, tylko to zawsze tak skacze. Dobra, nitro włączone.
Mi niepotrzebne nitro, wystarczy chłopie takie F jeden, chłopie, jedziesz pierwszy. Ładuj i wyrzut, już. Już mogę?
Dawaj. Ty! Tysiąc na godzinę było ponad.
Ja też!
No, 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 no.
Gdzie doleciałeś?
Kurde!
Gdzie doleciałeś? Na jakiś domek!
W wodzie jestem.
Jeb. Ja w jakieś słupki, chłopie. Jakiś domek, a ty?
To ty nie, nie doleciałeś do San Francisco?
Chyba cię widziałem, jak odjeżdżałeś.
Nie, ty jesteś w San, Fran- San, w San Francisco? Czy gdzie?
Yy, ty jedziesz tu na zakręcie koło takiego smoka?
Nie, ja płynę. <laughs> A koło smoka jesteś, no to, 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 to.
Aha, to mnie...
A ja jestem tutaj dalej.
To mnie wyrzuciłem. No, spoko.
Bliżej tego dolara.
Spotkamy się na wyrzutni znowu. Chłopie, spodobała mi się ta wyrzutnia, ale spoko.
<laughs>
To co, jeszcze raz?
No dawaj.
Tysiąc na godzinę, ale jazda. Dobra, teraz sobie wezmę wolniejsze auto, czyli chłopie
Cięcie.